Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Dżemix i dzisiaj ogólnie nagrałem odcinek, który jest trochę dziwny i ciekawy. No to ogólnie idę sobie spokojnie i zauważyłem chomiki, bo nie było to spotykane w naszym świecie, że jak się idzie po chodniku, to od razu są chomiki i to było trochę dziwne, bo nie na co dzień spotyka się chomiki na chodniku. No i ogólnie ja zauważyłem, że one zaczęły mnie gonić. No to ja zacząłem uciekać. Magicznie z Łodzi znalazłem się w Warszawie. W Warszawie wszedłem do e, budynku i widziałem z okna ogromna, ogromną ilość chomików. No i ogólnie spotkałem tam mojego kolegę, który nazywa się Mateusz i spytałem się go, co on tu robi. Powiedział, że uciekał przed masą chomików i że chciał mi pomóc też e, uciec. Powiedział, że zna miejsce, gdzie można uciec i, i wie, co zrobić z tymi chomikami. Uciekliśmy i zadzwoniliśmy do, do sklepu zoologi- zoologicznego i oni zabrali zna, e, te chomiki do swojego sklepu. I nie wiem, jakim cudem to się stało, ale przez pierwszy miesiąc wszystkie ponad, myślę, że tam było ponad sto chomików się sprzedało. Byłem bardzo zdziwiony, ale magicznie przeteleportowaliśmy się z moim kolegą Mateuszem do domu i, i już tam byliśmy i zaczęliśmy grać na Xboxie. No i to była mała dziwna przygoda i myślę, że nawet była ciekawa. I ogólnie przepraszam was, bo jestem trochę spowolniony.